We have Patrick Zweig. To the left of our chair, we have
Hej! Byłam w lumpeksie z siostrą w sobotę i kupiłam to, co potrzebowałam na szczęście. Najbardziej zależało mi na spodenkach, na ściankę, na wspinanie się i na szczęście zdołałam znaleźć takie. Ale przy okazji znalazłam dwie pary spodenek, które jedne na pewno będę nosić na co dzień, a jedne będą bardziej takie na spacery. Nie, znowu na odwrót. Byłam również z mamą i siostrą w Carrefourze i zdobyłam taką roślinę. Jest bardzo ładna. I również taką. Chwila, chwila na docenienie tej doniczki, bo to jest jedyna porządna, ładna doniczka, jaką posiadam i bardzo ją lubię. Jestem po rolkach i mam nachosy. I w torbie też mam sos serowy, więc będzie wyżerka. Jedną z naszych ulubionych aktywności ostatnio jest jedzenie kołaczy, więc jedziemy to właśnie zrobić. Nie wiem, czy będą kiedykolwiek pytania o to, dlaczego mam rower powieszony na ścianie w pokoju, ale uprzedzając pytania, po prostu mam mało miejsca i w mieszkaniu, i w piwnicy, że niestety mój rower musi zostać powieszony w pokoju. I tak, również mamy miejsce na klatce schodowej, jednak mój tata już kiedyś to próbował i ukradli mu rower, <laughs> więc nie będziemy tego próbować jeszcze raz. Ficik na dzisiaj to <clears throat> taka spódniczka. Nie będzie widać. Taka spódniczka, czerwone buciki i podkoszulka z taką koszulką długą w kropki.
Przebieram się i idę na bieganie i bardzo się cieszę, że już jest cieplejsza pogoda, bo mogę nałożyć mniej warstw, jak biegam. Ubieramy buty. Byłam ostatnio z przyjaciółką na Challengers i zanim wyjdzie ten filmik, to na pewno już wszyscy zdążą to obejrzeć ten film. Ale bardzo polecam, bardzo mi się podobał. Moja przyjaciółka jakoś tak chyba nie przemówił do niej ten film, ale ja osobiście jestem w nim zakochana. Akcja dzisiejszego dnia to mecz piłki nożnej. Bardzo nie lubię pokazywać mojego roweru w tle, ale mam mały pokój, więc niestety trzeba się przyzwyczaić. Ja nie posiadam żadnej rzeczy z Lechii Gdańsk, ani szalika, ani niczego, więc po prostu idę w spodniach i bluzie. Dodatkowo dzisiaj nie jest jakoś super zimno, ale mocno wieje wiatr i taki dosyć chłodny, więc dlatego ubieram bluzę. Będę po prostu tak spodnie.
14 minuta spotkania. Lechia Gdańsk 1.